Cześć, witam was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Arkadiusz Milik sam sobie niszczy karierę. Odrzucił ofertę Olympique Marsylii. Neymar wdał się w internetową kłótnię z piłkarzem. Szokująca wypowiedź Vardy'ego na temat jego stylu życia. Piłkarz pali papierosy. Zawodnik Hamburga podejrzany o ukrywanie swojej prawdziwej tożsamości. Lazio zapłaciło za piłkarza nie temu klubowi co trzeba. Oraz Erling Haaland, który może przejść do FC Barcelony. Jego menadżer zrobi wszystko, aby tak się stało. Zanim zaczniemy, standardowo zachęcam was do subskrypcji kanału, abyście nie przegapili kolejnych odcinków. Ja już nie przedłużam i zapraszam was na dzisiejsze newsy. Arkadiusz Milik, czyli chyba już tradycyjny temat na moim kanale od kilku tygodni. Jak nam wiadomo, sytuacja reprezentanta Polski do ciekawych nie należy, a to z powodu jego braku gry, na którą nie będzie mógł liczyć prawdopodobnie do końca sezonu, jeśli nie opuści Napoli. Logiką więc wydaje się opuszczenie zespołu z Neapolu już w tym miesiącu, aby móc wrócić do regularnej formy i zagrać na Mistrzostwach Europy, które startują już w czerwcu. Milik jednak kieruje się inną ideologią. Jest on zdeterminowany do transferu do Juventusu na tyle mocno, że odrzuca wszystkie oferty wokół. Już latem odrzucił zaloty AS Romy i Atletico Madryt, a w październiku to samo zrobił z Fiorentiną. Napoli ostatnio zgodziło się sprzedać go do Olimpiku Marsylia, która chętnie zobaczyłaby Polaka w swojej jedenastce, ale i w tym przypadku Arek nie chce przyjąć oferty Francuzów. Jego jedynym kierunkiem wychodzi na to, że jest Juventus, czyli de facto największy rywal Napoli. Nawet gdyby Milikowi udało się w tym okienku trafić do Turynu, to i tak miałby ciężko o pierwszy skład, bowiem nie gra już od kilku miesięcy, a tacy rywale jak Federico Chiesa mają obecnie pewniejsze miejsce w kadrze Andrea Pirlo. A jak wy widzicie przyszłość Arkadiusza Milika? Napiszcie w komentarzach. Korzystając z okazji, chciałbym was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. Będziecie się tam mogli zmierzyć razem z moimi innymi widzami, typując mecze. Dla najlepszego typera jest przewidziana nagroda. I to uwaga, nie byle jaka. Do wygrania jest FIFA 21, dlatego naprawdę warto wpadać do ligi. Jak to zrobić? Już wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod FTV i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na was! Neymar już od pół roku ma konflikt z piłkarzem Olimpiku Marsylia, Alvaro Gonzalezem. Wszystko zaczęło się od sytuacji, podczas której zawodnik Olimpiku miał przesadnie obrażać Brazylijczyka. Później usłyszeliśmy, że i 28-latek nie oszczędzał słów w kierunku Gonzaleza. W ostatnim finale Pucharu Francji na marginesie wygranym przez PSG panowie pokazali, że pamiętają niedawną sytuację i nadal mają na pieńku. Mimo że w samym meczu obyło się bez większych dymów, to były one za to na Twitterze. PSG, jak mówiłem, wygrało finał dzięki bramce Neymara w 85. minucie z rzutu karnego. Po spotkaniu Neymar na Twitterze napisał krótki wpis. Król Alvaro, nie? Szybko zobaczyliśmy odpowiedź piłkarza Olimpiku, który nie oszczędzał w słowach. Rodzice nauczyli mnie, by wyrzucać śmieci.
Dawaj Olimpik. Piłkarz dorzucił zdjęcie, w którym trzyma Neymara za głowę. Ale to nie koniec, bo Neymar również szybko odpowiedział. Zapomniałeś tylko o zdobywaniu trofeów. Alvaro ponownie odpisał. Na zawsze pozostanie w cieniu króla, mając na myśli Pelego. Całą dyskusję zakończył Brazylijczyk, ripostując. A ty będziesz w moim cieniu. Sprawiłem, że jesteś sławny. Nie ma za co, geniuszu. Jak widać, nic nie wskazuje na to, aby piłkarze w najbliższym czasie się pogodzili. Czas pokaże, jak będzie wyglądała ich relacja w przyszłości. Swoją drogą też macie wrażenie, że kiedyś takie sytuacje wyjaśniało się na boisku, a nie na portalach społecznościowych? Dziwnie to wszystko wygląda. Piłka nożna to sport należący do bardzo fizycznych, co też oznacza, że osoby, które profesjonalnie go wykonują, powinny dbać o dobre żywienie, regularne treningi i tym podobne. Dobrymi przykładami są Cristiano Ronaldo i Robert Lewandowski, którzy codziennie oprócz treningów z drużyną spędzają przynajmniej po kilkadziesiąt minut na siłowni, a dodatkowo mają rygorystyczne diety bogate w makroskładniki i witaminy. Wydaje się więc, że jeśli ktoś chce grać na wysokim poziomie, to musi się stosować chociaż częściowo do powyżej przedstawionych schematów. Są jednak wyjątki, a jeden z nich gra w Leicester City. Chyba nikogo nie muszę przedstawiać Jamiego Vardy'ego, czyli napastnika mistrza Anglii z 2016 roku. Anglik od awansu Leicester do Premier League regularnie bije się o koronę króla strzelców tych rozgrywek. Do tej pory rozegrał na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w Anglii 227 meczów, strzelił 114 goli i dorzucił do tego 39 asyst. Statystyki te wyglądają bardzo przyzwoicie. Na dodatek w zeszłym sezonie po raz pierwszy sięgnął po koronę strzelców Premier League, zdobywając 23 bramki. Jak się jednak okazuje, jego gra wcale nie odzwierciedla jego żywienia i ogólnie trybu życia, które w żadnym stopniu nie przypomina sportowego stylu. Vardy przyznał się do dość szokujących faktów. Tak, palę papierosy, piję kilka puszek energetyków dziennie, nienawidzę ćwiczyć na siłowni, trenerzy w Leicester o tym wiedzą, ale potem wychodzę na boisko i strzelam gole. Jak widać, są piłkarze, którzy muszą walczyć o swoją pozycję na boisku, a są również tacy jak Vardy, którzy urodzili się, by grać w piłkę nożną. Kto bacznie śledzi niemiecką Bundesligę od lat, ten wie, że w 2018 roku Hamburg po długich latach gry w pierwszej lidze spadł o szczebel niżej i do dziś nie potrafi wrócić do pierwszej Bundesligi, mimo że co roku ocierają się o awans. Teraz ich sytuacja się pogarsza, ponieważ jak się okazuje, w ich szeregach jest piłkarz, który może ukrywać swoją prawdziwą tożsamość. Dokładnie mowa o Bakerim Jacie, czyli 22-letnim Gambijczyku, który trafił do Hamburga latem 2016 roku. I właśnie tu pojawia się pewna nieścisłość. Zawodnik, trafiając do Niemiec, miał liczyć 18 lat. Jednak według pewnych informacji w rzeczywistości miał on 21, a w tym wieku prawdopodobnie nie dostałby pozwolenia na pozostanie w Niemczech. Skąd jednak takie przypuszczenia? Jatta trafił do Hamburga z Brikama United, a rok przed tym transferem karierę w tym klubie zakończył bliźniaczo podobny zawodnik Bakary Dafeh, o którym później słuch zaginął. Całą sprawą zajmuje się jeden z antropologów. Jeśli udowodni on, że piłkarz Hamburga ukrywa swoją prawdziwą tożsamość, to zarówno on, jak i klub mogą mieć niemałe tarapaty. Jatta może zostać pozbawiony wolności, nie wiemy jednak, jaka kara może spaść na niemiecki zespół. Gambijczyk do tej pory strzelił 10 goli w 66 meczach.
Od 2 tygodni trwa zimowe okienko transferowe. Mimo to podczas niego obyło się jak na razie bez większych ruchów. Dlatego omówimy sobie sytuację z wcześniejszego okienka, a dokładnie lata 2019. Lazio Rzym w tym roku wykupiło Pedro Neto. Po tym jak 2 lata temu wcześniej wypożyczyli go ze Sportingu Bragi. Klub nie chciał go wykupić, ponieważ ten przez 2 lata niczego specjalnego nie pokazał we Włoszech. Jednak musieli to zrobić, bo wypożyczając go podpisali klauzulę z obowiązkowym kupnem po wygaśnięciu wspomnianego wypożyczenia. Tak też więc zrobili. Problem w tym, że Lazio zamiast Sportingowi Bradze wpłacili 11 milionów euro Sportingowi Lizbona. Mało tego, zrobili to w dwóch ratach. Jedna w wysokości 2,5 miliona, a druga w wysokości 8,5 miliona. Dość kuriozalna sytuacja, musicie przyznać. Wszystko skończyło się jednak na dobrej drodze, aby odkręcić ową wpadkę, jak przyznało samo Lazio. Niestety to był błąd naszego działu finansowego, który pomylił się z powodu podobnych nazw obu klubów. Sporting Lizbona nigdy nie zarejestrował Pedro Neto. Finanse pomiędzy zainteresowanymi klubami zostaną uregulowane zaraz po wyjaśnieniu tego przypadku. Erling Haaland od dłuższego czasu jest na celowniku największych europejskich gigantów. Nie ma co się jednak dziwić, jeśli zobaczymy, co on wyprawia, od kiedy trafił do Borussii Dortmund. 20-latek tylko w tym sezonie po 10 meczach Bundesligi ma na koncie 12 goli, co jest znakomitym wynikiem, a ogólnie w barwach Borussii po 34 występach aż 35 razy wpisywał się na listę strzelców. Haalanda obserwują chociażby Manchester United i Real Madryt, ale jak się okazuje, jego agent chce go związać z innym zespołem. Jeden z hiszpańskich dzienników podaje, że Mino Raiola zrobi wszystko, co w jego mocy, aby Norweg trafił do FC Barcelony. Ile w tym prawdy? Może wydawać się, że niewiele, bo o ile menadżer Haalanda faktycznie może mieć taki plan, to wątpliwe, aby Barca była zainteresowana piłkarzem. Oczywiście na pewno chcieliby go oni mieć w swojej drużynie, ale problem w tym, że jego transfer grubo przekroczyłby 100 milionów. Nie muszę za to przypominać, w jakiej fatalnej sytuacji finansowej znajduje się Blaugrana. Dlatego też na chwilę obecną mało realne, aby Haaland trafił na Camp Nou, a jeśli nawet, to na pewno nie w tym roku. Piszcie w komentarzach, w jakim klubie widzielibyście 20-latka. W dzisiejszym materiale to by było już na tyle. Jeżeli się on Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Słyszymy się oczywiście już niebawem. Cześć!